Hej wszystkim, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w grze Kingdom Rush. Kręc-, kręciłem przed chwilą poprzedni odcinek, dosłownie pięć minut temu. Tak mi się dobrze grało, tak jak w nim mówiłem, że gram kolejny odcinek. Najpierw sobie ulepszymy tych naszych wojowników. To będą e, księżycowi, jakiś Sentinel, Sentinels, nie wiem co to znaczy Sentinels na polski, ale będą oni księżycowymi wojownikami. No i to są elitarni yy, ci łowcy, elfi. O, i na panterach jeżdżą. Oczywiście kupujemy to ulepszenie. I możemy sobie naszego Herosa ulepszyć. Co byśmy mu mogli dać? Mhm. No dobra. Tu jakieś... E, aha, on może z łuku strzelać. E, nie możemy jeszcze tego kupić, dlatego poczekamy, bo to pięć monet aż kosztuje, dlatego poczekamy sobie jeszcze, aż uzbieramy. E, I moi drodzy, przejdziemy już do kolejnego odcinka. Mhm. Bo tak jak mówię, poprzedni odcinek nagrywałem przed chwilą, więc nie mogłem przeczytać waszych komentarzy. Nie wiem, co mi radzicie, chociaż idzie mi bardzo dobrze, więc mam nadzieję, że specjalnie nie musicie się denerwować oglądając te moje nagrania. Co innego w Roślinach versus Plants versus Zombie, Rośliny versus Zombiaki, które nagrywam. Tam mi trochę gorzej idzie. Tamta gra jednak jest darmowa. Oni chcą, żebym ja kupił monetki i kryształki i wtedy mi na pewno pójdzie o wiele lepiej, ale ja się nie poddaję. Ja chcę to przejść bez monetek, bez, bez kupowania monetek i kryszta-, kryształków. I mam nadzieję, że to mi się uda. Kingdom Rush kosztuje kilka złotych ta gra i, i powiem wam, że, że to jest o wiele lepsze rozwiązanie, rozwiązanie. No i co się tutaj dzieje? Moi drodzy, mamy raz, dwa, mamy kilka dróg, mamy jakiegoś orła. Są elfy, które będą nam strzelać i pomagać. Jest nasz wojownik dzielny.
We must move on.
Są jakieś beczki. A czemu to są beczki i jest taka flaga przy nich? Nie mam zielonego pojęcia. Na pewno trzeba tutaj...
You have my bow.
Na pewno trzeba tutaj coś zbudować, no bo co zrobimy? Ech. Tu bym zbudował takiego.
By the light of the moon, to the vanguard!
Tu bym zbudował zwykłego. Tu bym zbudował łucznika.
Hunting season begins.
I tu bym też łucznika zbudował, wiecie?
Trust our aim.
I tu bym też łucznika zbudował.
Swift and steady.
Tych bym wpuścił już. A na pewno tych bym sobie ulepszył. No i zobaczymy, co się stanie.
Swords ready!
Elitarni wojownicy na panterach. Rzeczywiście są elitarni wojownicy na panterach. Tu coś mamy po lewej do zbudowania. I tu coś mamy po prawej do zbudowania. Może to się później okaże, co z tym robić. Chyba że tam orzeł pójdzie na to miejsce, no nie wiem. Puśćmy te pantery tutaj, zobaczmy, jakie mają, mają obrażenia. dziesięć do piętnastu. Całkiem ładnie.
Hunting season begins.
Dobra. Ja w ogóle zapomniałem, że ten, jeśli ten nasz bohater walczy, to on chyba więcej tych kryształków, czy on doświadczenie zdobywa? Tak przynajmniej było w poprzedniej części tej gry. Uuu. No i co? Idą następni nasi przeciwnicy.
Reinforce! For the Queen! Trust our aim.
No dobra, tu trzeba uważać już, bo widzę, że widzę, że te psy to sobie tak biegają jak chcą.
Swords ready!
Wiecie? I nie zdążę później tego obronić tak naprawdę.
Swift and steady.
Dobra, róbmy tych magów. Chodźcie tutaj, przeciwnicy. Trzeba też oczywiście z tych korzystać, z tych roślin, bo one nie są tutaj tak sobie powieszone. One mają nam pomagać. Myślę, że damy radę spokojnie. Tutaj nam bardzo dobrze idzie jak na razie.
Swords ready!
Te power-upy trzeba zawsze robić. No dobra. Trochę żeśmy tutaj ulepszymy sobie tych łuczników jeszcze.
Hunting season begins. Salure Denuri.
Dobra. Prawie przeszli. Prawie przeszli. To mi się nie podoba, że oni prawie przechodzą.
Reinforce!
Na szczęście tam jeszcze łucznicy stoją na górze, więc oni mocno mi tu bronią.
Eda Evelyn.
Ale bez przesady, tak? Nie jest też tak, że no nie wiem.
Swords ready!
Dobra. Okej. Teraz żeśmy ulepszyli, więc powinno być o wiele lepiej.
Trust our aim.
Trzeba tu na górze też popracować nad... No ale jest dobrze. Bronimy się jakoś. Jest jako tako. Stabilnie jest. To jest najważniejsze. No i dobrze. No i chodźcie tu.
Reinforce! Swords ready!
Dobra. To już mamy ulepszone, to już mamy ulepszone. Uuu, a kogo on zabił? Mam nadzieję, że nie moich, tylko przeciwników.
Incoming!
Chyba tak, to był ten, to nie był ten orzeł od nas?
Let's dance. Reinforce!
Dobra. Tu może sobie tego zbudujemy. On będzie nas bronił przed jakimiś większymi, większymi grupami przeciwników, tak?
Swords ready!
Jeśli będą szli grupowo, to
Kila!
będą od razu dostawać.
Incoming!
Dobra, piorunem dostali.
Reinforce! Kila!
Okej. Tego ulepszymy trochę.
Swords ready!
Strasznie mocni są na tych ci magowie.
Kila! Incoming!
No dobra. Okej. Okej.
Reinforce!
Okej. Okej. Tu trzeba tu ulepszenia robić, bo to jednak
Swords ready!
bez ulepszeń to my nic nie zrobimy. Co, przejdą mi czy nie? Nie, nie przejdą chyba.
Incoming!
Tutaj ci strasznie dużo ich zabijają, wiecie? Ci magowie mi zabijają wszystkich obrońców moich.
Reinforce!
To jest problem z nimi największy. Dobra.
Swords ready!
Nasz bohater się odnowił.
We must move on.
Dobra, teraz idą ci Shadow Warriors. E, tu ten róg prawy górny trzeba, bo w pewnym momencie coś nam tutaj wejdzie i będzie niefajnie.
Incoming!
Tyle wam powiem. Dobra, dwieście trzydzieści to kosztuje.
Reinforce!
Okej.
Healer!
Ten nasz bohater strasznie, powiem wam tutaj, strasznie się ran-, strasznie go ranią. Dobra. Nie wiem, co z tym zrobić. Zawsze jest jakieś coś, co można robić. Jest kotek. Są te. Nic tu nie można robić. Tu jest króliczek, który się schowa. No nic na razie za bardzo nie można robić.
Sweet dreams are made of this. Swords ready!
Dobra. Oni tu mają te usypiające strzały i tak dalej. Tu po prawej u góry no nic więcej nie zrobię niż to, co jest, tak?
Song of death.
Dobra. Można by było tu tego maga zrobić, o którym oni tam mówią. Na początku było, że mamy ulepszonego maga, tak? I myślę, że warto by było spróbować go, jakby wykorzystać to
Reinforce!
i zbudować jedną taką wieżę z magami.
Got that power.
Zobaczyć, co ona może robić.
Beyond measure.
Mhm.
Swords ready!
Dobra, dwieście pięćdziesiąt. Dobra, psy zabiłem, bo psy są niebezpieczne, bo one potrafią bardzo szybko biegać. No dobra, i trzysta nas koszt-, trzysta nas kosztuje kolejny poziom tego. Kolejny poziom naszego maga. Zrobiliśmy z niego i teraz mamy tak. Detonates an enemy cause... Mhm. Aha, tutaj blokuje magiczne umiejętności naszego, naszego, jednego z naszych przeciwników, tak? A tutaj po-, wybu-, wysadza naszego przeciwnika, tak że on rani innych, którzy są w okolicy.
Reinforce!
Dobra.
Swords ready!
Oj, oj, a on tam do góry leci.
Explode into space! Into space!
Incoming!
Dobra, jak na razie nie przechodzą, te giną mimo wszystko. Tutaj też. Tu muszę nowych dać, bo widzę, że... Ale obroniliśmy się, obroniliśmy się. No i jeszcze raz, tak. No tutaj wyłącza magiczne zdolności, ale czy to się opłaca zrobić? A spróbujemy. You shall not cast powiedział, czyli nie powinieneś czarować. <laughs> Coś takiego w takim najprostszym tłumaczeniu.
Swords ready!
Zakaz czarów. Jestem ciekaw, czy tego orła da się jakoś uruchomić.
Incoming! Reinforce!
No, powiem wam, że chyba nam się aż gra zawiesiła od tych piorunów, które żeśmy tutaj na nich posłali. Czy to tak mogło być? Czy to się mogło tak starzy, zdarzyć, że nam się gra zawiesiła? Ale muzyka leci nadal. Nie mam pojęcia, co się stało. Coś się tutaj złego stało. Czy my to możemy przesunąć? Nie. Czy my to możemy zastopować? Też nie. A to była fala jedenasta. Hmm. Mm, nie fajnie. Nie fajnie, bardzo niefajnie. Co teraz mogę zrobić? Czy ja mogę wyjść wcześniej? Mm, to nam chyba całą grę uszkodzi. Spróbuję jeszcze tutaj coś kliknąć. Oj. No, powiem wam, że trochę nam tutaj nie wyszło w tym momencie. Ale ja nie będę tego odcinka usuwał. Mógłbym go usunąć, ale już nakręciłem go trochę. Jakąś taktykę obrałem. I wydaje mi się, że jeśli jeszcze raz będę robił tą planszę, a będę chyba musiał ją powtórzyć, to weźmiemy podobną taktykę albo ją leciutko zmienimy. Nie wiem, co by tu zmodyfikować. Może bym wziął tego maga, dał tu bardziej gdzieś, bo, ten, bo, bo jest dużo tych czarujących tu z dołu idzie. Ale sam nie wiem. Zobaczymy w następnym odcinku. Przepraszam, że tak to się skończyło. Teraz już z tym raczej nic nie zrobię. Jeśli gra nam się przerwała, to nam się przerwała. No i tyle. Spróbujemy następnym razem. Miejmy nadzieję, że nie będzie takich problemów. Tymczasem ja wam wszystkim bardzo serdecznie dziękuję. Jeśli to, co do tej pory zrobiłem w grze, wam się podobało, oczywiście zostawcie łapkę, zostawcie komentarz, dajcie znać, a ja tymczasem lecę. Trzymajcie się, papa, cześć.